Młodzi i sercem, i duszą nie wiemy, jak cenić ten skarb. Dopiero gdy włosy się srebrem przypruszą, widzimy,
co skarb ten był wart.
Żałujemy tych dni, a po nocach się śni. Jedna prawda, a prawda ta brzmi,
że srebro i złoto to nic, chodzi o to, by młodym być, więcej nic. Nie rozgłos, nie sława, nie stroje, zabawa, lecz młodym być,
więcej nic.
A jeszcze do tego mieć kogoś bliskiego i kochać go,
więcej nic.
Najbiedniejszym być, najskromniejszym być, ale mieć przed sobą świat. Zakochanym być i kochanym być i mieć wciąż dwadzieścia lat.
Choć młodość jest często i smutna, i trudna, to nic nie narzekaj na los. Po latach zrozumiesz, że młodość jest cudna, pomimo tych zmartwień i trosk. Więc korzystaj z tych lat, dzień i noc o tym myśl i pamiętaj, pamiętaj do dziś,
że srebro i złoto to nic, chodzi o to, by młodym być,
więcej nic. Nie rozgłos, nie sława, nie stroje, zabawa, lecz
młodym być,
więcej nic. A jeszcze do tego mieć kogoś bliskiego i kochać go, więcej nic. Najbiedniejszym być, najskromniejszym być, ale mieć przed sobą świat. Zakochanym być i kochanym być i mieć wciąż dwadzieścia lat.
I tu tylko Michałek.
Właściwie już cała piosenka skończona, lecz jeszcze powtórzę ją raz. Spytacie, a po co, bo chcę, aby ona została i żyła wśród nas, żeby każdy ją znał i powtarzał od dziś i zrozumiał zawartą w niej myśl.
Że srebro i złoto to nic, chodzi o to, by młodym być. Więcej nic.
Nie rozgłos, nie sława, nie stroje, zabawa, lecz
Lecz młodym być. Dusia, dawaj.
Więcej nic.
No tańcz.
A jeszcze do tego mieć kogoś bliskiego i kochać go więcej nic. Najbiedniejszy być, najskromniejszym być, ale mieć przed sobą świat.
Czyli Michała i Basię.
I kochany być, i kochany być, i mieć wciąż dwadzieścia lat.
Śpiewanie już jest skończone, a życzenia niezłożone.
O, żeż ty.
Zatem nisko się kłaniamy, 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 kłaniamy i życzenia ci składamy.
I jutro są imieniny, imieniny Basi.
Imieniny.
Imieniny Basi, do której każdy przystojniak się łasi.
No tak.
Życzymy jej szczęśliwego życia i miliona złotych do życia.
Do zdobycia.
Do zdobycia.
Ale to dobrze, życia też.
Nic nie szkodzi, świetnie, życia do życia.
Nie, Piotr.
Zdobycia i życia.
Niech nam zawsze będzie tak piękna i uśmiechnięta. Niech jej zawsze służy...
Jak w dniu
Dniu jej jutrzejszego święta!
Niech zawsze będzie taka piękna, I niech zawsze jej służy
Piękna i młoda. uroda i Michał.
Niech zawsze będzie pełna młodości, a w sercu miała wiele miłości.
Tak.
Niech zawsze kocha tylko Michałka, a nie żadnego tam koszałka opałka.
Jest!
Imieniny życzą ci razem chłopcy, dziewczyny. Wszystkiego najlepszego, życia udanego, dużo górskich przygód, chociaż czasem i bez wygód.
Jest. Okej, okej.
Jeszcze jest to.
Tak,
Dużo szczęścia i radości, z przyjaciółmi wesołości.
Szczęścia
Zatem panie i panowie, wypijmy za Basi zdrowie. Jej!
Yeah, brawo.
Zdrowia, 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 niechaj żyje nam.
Zdrowiu, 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 niechaj żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, Basia, niechaj żyje nam. Basiu, to specjalnie było design for you przez Bożenkę od całej grupy kochających Cię Twoich najbliższych przyjaciół.
A co tam jest napisane?
Proszę. Sami się na imieniny Basi zapraszamy.
Bardzo,
Basię kochamy.
Nie.
Teraz tutaj. Jak party time, to tylko z naszą Basią. Barbórkowe celebracje są najlepsze na wszystkie zimowe frustracje. Basię wszyscy bardzo kochamy i jej piękną i prawdziwą miłością się upajamy.
Może.
Każdy, kto się z Basią
Każdy
A nie upijamy.
wie, że tylko jej dobrą energię dostaje.
Tak jest.
Dalej, Michałek.
Tych, których Basia dotyka, czuje, jak każdy jego smutek szybciutko znika.
Wszyscy, trzy, cztery. Wszystkiego najlepszego, kochana Basiu.
Sto lat ty nasze słoneczko.
Byłaś, jesteś i będziesz radością naszego życia. Niech nam Basia
zawsze rozkwita w Michałkowych ramionach. Tak jest.
W sercu jego adorującej miłości. Twoje joginki, Michałek i tłum gości.
Brawo.
Grupa sześciu, grupa sześciu.
Basia.
Ba- Tyś jest nasze złoto. Nam najbardziej chodzi o to, żebyś szczęśliwa była, żebyś dobrze się bawiła, zdrowa, piękna, uśmiechnięta i na co dzień i od święta. Yeah.
Nie, no to jest coś pięknego.
Laurka dla Basi.
Laurka.
Kochany Michałek gonił i wyprętował to parę dni przed.
Laurka Barbusia. No,
Ale zdrajca.
Basiu, masz, masz te dowody, wszędzie.
Jaki zdrajca.
Masz tu, masz tu.
Ale w dobrym, ale jakie to piękne.
Na dodatek Barbara Święto o górnikach pamięta.
Ale słuchajcie, dziękuję wam z całego serca, naprawdę, z, z, z calusieńkiego.
I dla tych, co nawet tu być nie mogli, bo poturbowali, chcieli, albo że nie mogli, albo że dzieci miały urodziny, święta.
Nawet ci, co nie mogą być, to też No nie mogli bidulki, Odrobimy, wszystko do
Pod klapą, pod klapą w Hawrylaku.
Słuchajcie, naprawdę dziękuję, kocham was naprawdę niesamowicie.
Dziękuję.
Tyle pracy włożyliście w te życzenia.
No najwięcej Michałek, tak. No.
No tak.
Nie no, z pomocą Bośni to, to tutaj Bośnia, Bośnia jest.
Zawsze.
Nie, wiecie co, jak program to musi być, wiecie.
Raz.
Bośnia jest
Musi być.
Ale jeszcze to jest- Ale tu jest jeszcze, odwrócę na chwilę kamerę, że to wszystko jest upamiętnione dzięki.
Bożenia jest dyrektor artystyczny. Tak.
Andiemu, tak.
Naszemu
O, Andrzejek nasz skarb.
Który ma podziękowania specjalne.
Bardzo ci dziękujemy. I Andrzejku, możesz żyć, możesz żyć,
Dziękuję.
Może.
możesz długo, długo żyć.
I nic więcej.
Możesz żyć, możesz żyć, mo długo, długo żyć. I całuski.
Andrzejki już były.
Ale Andrzejki już były tydzień temu.
Andrzejki już były. Tak.
Ale
A teraz słuchajcie, ale wypijemy za moje zdrowie.
Tak, Trzeba.
Tak. Nareszcie.
O, przepraszam, co jeszcze, Andrzejku?
I wypijmy aż do dna za nasze sny, za głupie serca dwa. Piotrze. Hej, szampana nalej mi i wypijmy aż do dna. Za nasze sny, za
Andrzejku, chodź tu.
Sto lat,
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje Basia nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje Basia nam. Niech żyje nam.
A kto?
Basia, jej!
Dziękuję, moi kochani, bardzo serdecznie.
Wypijemy zdrowie Basi.
Zdrówko,
Tak, zdrówko, panie fotografie.
Wypijemy zdrowie Basi, do której każdy
Bo- bo-
Dobre.
przystojniak się łasi.
Ale to trzeba wyjaśnić, bo to jest Barbórka.
No, wyjaśniaj.
No właśnie. Mówię, jest Barbórka.
Obchodzimy imieniny Basi.
Tak.
czwartego grudnia, akurat święto górnika.
I święto górnika. No,
Jakie były przysłowia, Basia?
Gdzie pióropusze górnicze?
No mam.